Jebać. O. O. No kurwa, ten tekstur pak jest niemożliwy, nie? Ty pawczy. No mnie porobił deczko. Zajebałem. Zajebałem, kurwa i zdechłem. Ja pierdolę, zabiłem trzech typa i straciłem tu jednym deadem. Zajebiście. Poleciał z samej góry, jebać cię. No. Kurwo, ty psie. Zajebałem. Pozdro.
Dobra, jestem zajebisty. Dobra, ja mam taką taktykę, stary.
Pochwal się, proszę Wojtek, powiedz mi.
Zabijam jakichś tych gości z kamiennym i się wywalam od żelaków, które mają więcej rankingu, dostaję za mną minus 8, a dostaję plus 30.
Aha.